No, wrażenia są naprawdę ogromne. Wczoraj nawet spałem tak połowicznie, ponieważ stresowałem się przed tym pierwszym startem. Cieszymy się w ogóle, że startujemy. Udało się.
Gdzieś tam teraz tutaj widzę jakieś przewspaniałe widoki. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jeszcze dopiero mamy jedną trzecią drogi, a jeszcze dwie trzecie przed nami.
Ech, w ładowniach statku przyszła pora, będziesz siedział tutaj, bracie, do wieczora, do wieczora spływasz ciężkim potem, ale sławisz swojem zimu za robotę.
No, robi wrażenie. Dużo wody, wie pan. Kurtka wodna, ja się aż zaczynam się bać, mówię. No, no ale no, tak czy inaczej, płyniemy, nic się nie dzieje, posuwamy się do przodu, jest dobrze.
Jeszcze nie, będzie trap, my weźmiemy rowerki, zaniesiemy spokojnie. Będzie tędy wychodzenie, ale kochani, musimy położyć trap, zabezpieczyć wszystko, tak? Jeszcze nie. Najpierw musimy wysadzić tych, co przyjechali do was tutaj, do Nowego Warpna.
Także jeszcze mam nadzieję, będę zaskakiwany.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Belly of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh blow my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
She'd not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.